Oto jak na przestrzeni lat zmieniała się Ewelina Moskal. To już dwadzieścia trzy lata, ależ ten czas leci. Mamy dzień trzynastego marca dwa tysiące piętnastego roku. Równo dwadzieścia trzy lata temu przyszła na świat Ewelina Moskal. Ewcia, w tym dniu chciałbym Ci życzyć spełnienia marzeń, żeby zawsze udawało Ci się realizować wyznaczone przez siebie cele, żebyś zawsze dążyła do nich pełna sił, pełna wiary, żeby zawsze udawało Ci się pokonywać wszelkie przeciwności losu, które staną na Twojej drodze. Życzę Ci też tego, żebyś wokół siebie miała mnóstwo przyjaciół. Wielu ludzi, którzy będą zawsze przy Tobie i na których zawsze będziesz mogła liczyć. Wiem, że są tacy ludzie i myślę, że wystarczy, że teraz rozejrzysz się wokół siebie i właśnie takich zobaczysz. Myślę, że w tym momencie mogę mówić zarówno za siebie, jak i za nich. Ewcia, nie zmieniaj się, bo jesteś super. Udowadniasz to od dwudziestu trzech lat. Od dwudziestu trzech lat to udowadniasz i myślę, że dalej będziesz to udowadniała. Ewcia, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.